No i zobaczcie, co mi się dzisiaj udało zrobić pysznego. Dzisiaj wykombinowałam na szybko nuggetsy. Pierwszy raz mi się udały takie pyszne. Tosia już będzie testowała. I posypałam te nuggetsy tymi umytymi obierkami z pietruszki marchewki. I zrobiły się genialne chipsy. Tosia będzie testowała. Teraz. Tak, Tosia?
Tak.
To mów teraz. Jaki test?
A to ja muszę kroić.
No to krój. Marcysia, bo te chrupki są pyszne.
Ha.
A u, u ciebie jak smakują? Mm.
No, ja, ja, ja nie lubię.
Nie lubi Marcysia chrupku, ale spróbuj nuggetsa.
<laughs>
Zobaczcie, jedne są nuggetsy bez ananasa, a drugie są z serem. Tak zrobiłam różnie.
Mmm, dobra.
Patrzcie, aż tutaj ten.
A która wersja, Tosia, lepsza?
Jeszcze ciepłe.
Z ananasem czy bez?
To z ananasem.
A, a chipsy ci bardziej smakują?
Bez.
Od Marcysi?
Dobre są.
Bo ja jestem zachwycona tymi chipsami. Po prostu zero waste. Bardzo dobra. A jak chcecie się dowiedzieć, jaki przepis, to piszcie w komentarzach, to nagram wam jeszcze raz.
Piszcie, piszcie w komentarzach. Uwaga, zdrowe wege chipsy.
<laughs> No, nie wiem, czy mi drugi raz wyjdą, bo to wiecie, tak na spontanie. Ale czego mi tu kaszłaś?
Bo mogę.
Na spontanie zawsze wychodzi lepiej. Ale postaram się. Jeżeli was to zaciekawi, to piszcie.
Dla fanów wszystko.
Mm, be, mega. I jeszcze raz, proszę bardzo, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. I chipsiki. Mm. Chciałam podjeść tutaj.
A kto lubi z puszki ananasa?
Tak, bo tutaj jest z puszki ananas. Pa!